Witam na kanale Grzankowsky. Dziś opowiemy sobie, jak skonfigurować sterowanie w I L dwa Sturmovik na przykładzie P czterdzieści siedem, w poradniku, który przygotował dla nas Siema_Ziomek. Materiał został podzielony na rozdziały, by łatwiej można było w nim odszukać to, co nam potrzebne w przyszłości. Początkującym graczom, do których przede wszystkim skierowany jest ten film, proponuję jednak obejrzeć go od deski do deski i od razu skonfigurować sobie symulator. Zajmie to z godzinkę, może troszkę więcej, ale ułatwi start w grze i pozwoli ominąć masę niepotrzebnych problemów. Dlatego zachęcam do wsparcia filmu łapką w górę i komentarzem, by pomóc mi dotrzeć do większej ilości widzów. Zwłaszcza jeżeli chcecie wesprzeć ten projekt i uważacie, że w sieci powinno być więcej polskich poradników do symulatorów. Zachęcam też do podziękowania Siemaziomkowi. Można to zrobić w komentarzu, ale w opisie umieszczę też link do Discorda I dwa Sturmovik Polska, gdzie możecie spotkać tak Ziomusia, jak i masę innych świetnych pilotów. Dobry pomysł, zwłaszcza jeżeli szukacie ekipy do latania. Od siebie chciałem tylko dodać, że umieściłem nazwę z polskiego menu, by łatwiej było odszukać odpowiednie funkcje, jeżeli ktoś korzysta z tej właśnie wersji językowej. To tyle tytułem wstępu. Bierzmy się za robotę.
Witam na kanale Grzankowskiego. Ja jestem Siema_Ziomek i dzisiaj chciałem omówić podstawowe ustawienia sterowania w grze I L dwa Sturmovik. Zrobię to na przykładzie modelu P czterdzieści siedem, który jest jednym z bardziej skomplikowanych samolotów w obsłudze, a zarazem jednym z najbardziej lubianych przez nowych graczy. Zapraszam. Film ten przeznaczony jest dla nowych graczy, którzy dopiero zaczynają przygodę z I L dwa Sturmovik. Często tacy gracze czują się zdezorientowani, kiedy zaczynają przypisywać ustawienia sterowania. Ilość opcji potrafi przerosnąć każdego, kogo współczesne gry przyzwyczaiły do prostych i wygodnych interfejsów. Jeśli dopiero zaczynasz swoją przygodę ze Szturmowikiem, to oglądając ten film krok po kroku możesz przypisać wszystkie ustawienia potrzebne do rozpoczęcia rozgrywki. Skupimy się przede wszystkim na sterowaniu P czterdzieści siedem, ale te ustawienia wykorzystywane są domyślnie przez pozostałe modele. Niczego nie trzeba ustawiać dwa razy. Jeśli gdziekolwiek popełniliśmy błąd, który wychwycą bardziej doświadczeni gracze, prosimy o wyjaśnienie nam tego w komentarzach. Taktyczne komentarze i łapki w górę są oczywiście również mile widziane. Ustawienia osi sterowania. Zaczniemy od podstaw, czyli od ustawienia osi przechylenia, pochylenia oraz odchylenia.
Te ustawienia będą istotne, nieważne jaki model samolotu wybierzemy. Omawianie przypisywania osi może wydawać się tak proste, że aż zbędne. Jest jednak kilka niuansów tego zagadnienia, które warto omówić, ponieważ mają one wpływ na rozgrywkę. Osie sterów znajdują się w menu Settings w zakładce Plane Controls. To piąta, szósta i siódma pozycja w tym menu. Samo przypisanie osi do ruchu joystickiem to dosyć prosta sprawa. Wybieramy daną oś, a następnie postępujemy według instrukcji na ekranie. W przypadku osi steru wysokości centrujemy oś, następnie wykonujemy pełny ruch w górę oraz pełny ruch w dół. Gra powinna automatycznie rozpoznać oś i ją przypisać. Klikamy Akceptuj. Proste, ale to nie wszystko. Po prawej mamy ikonę ustawień odbioru sygnału. Możemy ustawić tu martwe strefy, gdzie małe odchylenie joysticka nie będzie powodowało odchylenia drążka w grze oraz krzywą czułości. Ustawienie martwych stref jest istotne, ponieważ ruch naszej ręki nigdy nie będzie w stu procentach dokładny, a każde niezamierzone wychylenie powierzchni sterowej skutkuje zwiększeniem siły oporu i niepotrzebną utratą energii w locie. Dla przykładu wyzerowałem wszystkie martwe strefy i wykonam teraz kilka ruchów mających zmienić kąt przechylenia. Chcę oddziaływać tylko na lotki. Jak widać, za każdym ruchem reaguje również ster wysokości. Efekt ten widać również w menu odbioru sygnału. Staram się teraz wykonywać tylko ruchy lotkami, a za każdym razem reaguje ster wysokości. Ustawimy więc martwą strefę w środku, aby zniwelować to niepożądane zjawisko. W przypadku mojego sprzętu zauważyłem też, że pełne wychylenie joysticka w danej osi czasem nie jest rejestrowane jako pełne wychylenie osi steru w grze. Ustawię więc również martwą strefę na krańcach osi. Kolejne zagadnienie to krzywa czułości. Zwiększenie wartości tego ustawienia powoduje, że gra odbiera sygnał z joysticka po krzywej przypominającej wykres tangensoidy. Oznacza to, że małe wychylenie joysticka będzie wytłumione. Pozwoli to na zwiększenie dokładności sygnału sterowania i wykonywanie drobnych korekt w czasie lotu będzie łatwiejsze. Jest to istotne szczególnie, kiedy staramy się dokładnie wymierzyć w samolot przeciwnika lub cel naziemny.
Ustawienie martwych stref oraz krzywej czułości jest sprawą indywidualną i każdy gracz powinien poświęcić trochę czasu na dopasowanie do siebie tych wartości. Optymalne ustawienie będzie również zależeć od sprzętu. Dla podstawowych joysticków, które zazwyczaj mają krótki drążek, ustawienie odpowiednich martwych stref i krzywej czułości może drastycznie zwiększyć dokładność i komfort pilotażu. Co więcej, jeśli nie używamy dedykowanego orczyka, pedałów steru kierunku, a tylko joysticka ze skrętnym drążkiem, ustawienie dużej martwej strefy w osi odchylenia jest wręcz konieczne, aby przeciwdziałać niekontrolowanym wychyleniom powierzchni sterowej. Ustawienia podzespołów płatowca, autopilota i wyskakiwania. Kolejną sekcję filmu rozpoczniemy od opcji autopilota. Jest to druga pozycja w zakładce Plane Controls. Załączenie tego autopilota spowoduje lot po linii prostej. Jest to przydatne, jeśli musimy na chwilę puścić joystick i skupić się na czymś innym poza grą. Jest więcej funkcji autopilota, ale ta jedna jest najczęściej używana i najprzydatniejsza. Pozostałe pominiemy. Ustawienia osi trymerów to odpowiednio dziewiąta pozycja dla trymu steru kierunku, po angielsku Rudder Trim Axis, dwunasta pozycja dla trymu steru wysokości, czyli Elevator Trim Axis i piętnasta pozycja dla trymu lotek, Aileron Trim Axis. Trymerami zmieniamy neutralną pozycję danej powierzchni sterowej. Zmiana tego ustawienia jest przydatna. Ujemny trym steru wysokości może pomóc nam w czasie wznoszenia. Zmiana trymu steru kierunku może zniwelować ślizg, który odczytamy z pozycji kulki zakrętomierza. Dwudziesta druga i dwudziesta trzecia pozycja w Plane Controls to podnoszenie i opuszczanie klap. Flaps up i flaps down. Klapy są istotne, ponieważ w przypadku mocno obładowanego Thunderbolta pomagają oderwać się od ziemi przy niższej prędkości. Z kolei podczas lądowania zachowanie siły nośnej przy niższej prędkości podejścia chroni nas przed połamaniem podwozia. Opuszczanie klap nie jest zawsze konieczne przy starcie i lądowaniu, ale może pomóc. Należy też pamiętać, że w normalnych warunkach lotu klapy powinny być podniesione. Na pozycji dwadzieścia osiem omawianego menu znajduje się przełącznik podnoszenia i opuszczania podwozia Gear Up, Down. Trzydziestą pierwszą opcją jest blokowanie i odblokowywanie obrotu tylnego koła Tail Wheel Lock Unlock. W czasie kołowania do pasa odblokowujemy, co ułatwia nam wykonywanie zakrętów. Będąc już na pasie, podjeżdżamy do przodu, aby upewnić się, że tylne koło jest wyprostowane w osi samolotu i blokujemy je do rozbiegu.
Na pozycjach trzydzieści dwa, trzydzieści trzy i trzydzieści cztery ustawiamy sterowanie hamulcami. Jeżeli ustawimy tylko sterowanie oboma hamulcami przy pomocy jednego klawisza Wheel Brakes, po jego wciśnięciu oba hamulce zostaną maksymalnie dociśnięte. Hamulce są potrzebne do wykonywania zakrętów w czasie kołowania, więc w przypadku Thunderbolta musimy przypisać kontrolę dwóch osobnych pedałów. Warto zauważyć, że inne maszyny, głównie brytyjskie i sowieckie, nie mają osobnych pedałów hamulcowych. W przypadku tych maszyn sterowanie odbywa się przez połączenie ruchu orczykiem i zaciśnięcie hamulca. Pedały hamulcowe przypisujemy pod opcjami Left Wheel Brakes i Right Wheel Brakes, co pozwala nam na kontrolę każdym kołem osobno. Na trzydziestej szóstej pozycji znajdziemy hamulec parkingowy Wheel Parking Brakes On Off. Warto pamiętać, że Thunderbolt domyślnie ma ten hamulec zaciągnięty. Zawsze przed rozpoczęciem kołowania należy go zwolnić. Opcja trzydzieści osiem to otwieranie i zamykanie owiewki kokpitu. Canopy Open, Close. Załączanie i wyłączanie świateł nawigacyjnych Navigation Lights On Off przypiszemy na pozycji czterdzieści jeden. Używanie świateł nawigacyjnych jest zawsze mile widziane w rozgrywce wieloosobowej podczas kołowania na lotnisku oraz podchodzenia do lądowania. Poprawia to naszą widoczność, co może zapobiec kolizji. Ostatnia pozycja w menu Plane Controls to ustawienie klawisza odpowiedzialnego za awaryjne opuszczanie maszyny Eject. Jak można się domyśleć, w symulatorze samolotów bojowych z okresu drugiej wojny światowej jest to istotna, często wykorzystywana opcja. Film ten kierujemy do osób nowych na scenie I U dwa, więc przy okazji omawiania katapultowania się pozwolę sobie zaznaczyć, że grając w trybie wieloosobowym gracz powinien przyjąć za zadanie powrót z każdego lotu. Nowi gracze często przypuszczają ataki kamikadze, co raczej nie jest mile widziane przez resztę społeczności. Tak naprawdę zawsze powinniśmy się zachowywać tak, aby przynajmniej żywy pilot wrócił na naszą stronę frontu. Skakanie na spadochronie to w przypadku poważnych uszkodzeń samolotu często ostatnia możliwość przeżycia misji.
Ustawienia silnika. Omawianie ustawień silnika zaczniemy niestandardowo od omówienia otwarcia ekranu odprawy. Ekran odprawy otwieramy przez opcję ustawioną w zakładce Serwis, mianowicie pozycja dziewiąta Show Hide Mission Briefing. W odprawie otwieramy z prawej strony ekranu zakładkę Specification. Musimy znaleźć opis trybów pracy silnika. Tutaj dowiemy się, jak długo w danym trybie może pracować nasz silnik. W przypadku P czterdzieści siedem opisane są trzy tryby: przelotowy, cruise, bojowy, combat i awaryjny, web. Z opisu tych trybów dowiadujemy się, że tryb przelotowy to maksymalnie dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt obrotów na minutę przy ciśnieniu ładowania czterdzieści dwa cale słupka rtęci i silnik P czterdzieści siedem może pracować w tym trybie bez przerwy. Tryb bojowy to dwa tysiące siedemset obrotów na minutę i pięćdziesiąt dwa cale słupka rtęci. Silnik może pracować w takim trybie piętnaście minut, po czym najpewniej dojdzie do jego uszkodzenia. Tryb awaryjny to z kolei dwa tysiące siedemset obrotów i sześćdziesiąt cztery cale. Na takich ustawieniach polecimy pięć minut, zanim uszkodzimy silnik. Warto zapoznać się od razu z lokalizacją zegarów, z których odczytamy obroty i ciśnienie ładowania. Oczywiście można posiłkować się ikonami technoczatu pojawiającymi się z prawej strony ekranu. Powiedzą nam one, w jakim trybie pracuje silnik. Zielona dla przelotowego, pomarańczowa dla bojowego i czerwona dla awaryjnego. Pamiętajmy jednak, że I L dwa Sturmovik stara się być wiernym symulatorem tych samolotów, więc wszystkie przyrządy widoczne w kokpicie działają i zapoznanie się z nimi to też ciekawy aspekt obcowania z tą grą. Obroty odczytamy z zegaru znajdującego się po prawej stronie, oznaczonego jako R P M. Poniżej i na lewo od obrotomierza ciśnienie pokaże nam zegar oznaczony jako Manifold Pressure. Wracając do tematu, omówimy teraz przypisywanie ustawień, które pozwolą nam kontrolować między innymi ciśnienie i ilość obrotów na minutę w P czterdzieści siedem. Otwieramy zakładkę Plane Engine Controls. Pierwsze co ustawimy to automatyczna procedura startu i wyłączania silnika. Engage Engine Start Procedure, Stop Engine. Opcja czwarta, licząc znowu od góry omawianej teraz zakładki. Klawisz, który tu ustawimy, będzie służył do załączania i wyłączania silnika, ale bardzo ważne jest to, że przed odpaleniem silnika musimy odpowiednio ustawić mieszankę paliwa i manetkę gazu. Jeśli o tym zapomnimy, silnik nie zacznie pracować. O tych ustawieniach opowiem za chwilę.
Następnie przypiszemy siódmą opcję odpowiadającą za manetkę gazu Engine Throttle Control. Manetka gazu to w P czterdzieści siedem duża biała wajcha po lewej. To manetką gazu zmieniamy ciśnienie ładowania silnika. Kolejna istotna informacja. Przed rozpoczęciem procedury startu manetkę gazu należy popchnąć lekko do przodu i ustawić ją na około dziesięć procent pełnego zakresu ruchu. Ósma pozycja. Ustawienie mieszanki paliwa, czyli Engines Mixture Control. To ustawienie zmieniamy przy pomocy czerwonej kulki oznaczonej literą M, znajdującej się po prawej stronie manetki gazu. Przed uruchomieniem silnika należy ustawić najbogatszą mieszankę paliwa, Full Rich, czyli kulka M popchnięta maksymalnie do przodu. Po odpaleniu silnika możemy korzystać z ustawień automatycznych Auto Rich i Auto Lean. Następnie ustawimy jedenastą opcję, przycisk do ładowania. P czterdzieści siedem posiada mechanizm wtrysku mieszanki wody i metanolu. Po uruchomieniu zauważymy skok ciśnienia i obrotów. Pozwoli nam to na uzyskanie większej mocy w sytuacjach awaryjnych. W kokpicie załączenie i wyłączenie doładowania kontroluje czarny przycisk na manetce gazu. Pomijając P czterdzieści siedem, nie wszystkie modele samolotów w grze posiadają taki przydatny mechanizm. Warto poczytać specyfikację danego modelu. Kolejne ustawienie na pozycji dwunastej to zarządzanie obrotami, czyli Propeller R P M Control. To ustawienie ma wpływ na omawiany na początku tej sekcji filmu odczyt zegaru R P M. W kokpicie kontroluje go czarna kulka oznaczona literą P, znajdująca się na prawo od manetki gazu. Na pozycji siedemnastej ustawimy oś sterowania chłodnicą oleju. Oil Radiators Shutter Control Axis. Chłodnicę oleju w kokpicie kontroluje jeden z dwóch przełączników chłodnic po lewej stronie kokpitu. Niedaleko przełącznika znajduje się też wskaźnik pokazujący stopień otwarcia chłodnicy. W tym miejscu mała dygresja. Chociaż P czterdzieści siedem nie posiada chłodnicy wody, gdyż jest napędzany silnikiem gwiazdowym, warto z rozpędu przypisać też to ustawienie. Będzie często wykorzystywane w innych modelach samolotów. Jest to Water Radiators Shutter Control Axis na pozycji dwudziestej pierwszej. Na pozycji dwudziestej piątej znajdziemy ustawienie chłodnicy intercoolera Engines Intercooler Shutter. W kokpicie żaluzję tej chłodnicy kontroluje drugi przełącznik po lewej stronie, blisko przełącznika chłodnicy oleju. Obok przełącznika znajdziemy też wskaźnik otwarcia chłodnicy.
Pozycja dwadzieścia sześć to ostatnia chłodnica, jaką musimy ustawić, aby mieć pełną kontrolę nad temperaturą silnika P czterdzieści siedem. Jest to oś sterowania otwarciem okaptowania silnika Engines Outlet Cowl Shutters Control. W kokpicie kontroluje ją srebrna gałka znajdująca się na prawo od zegarów R P M i pomiaru ciśnienia. Ten mechanizm nie posiada wskaźnika, jest doskonale widoczny z pozycji pilota. Zatrzymajmy się teraz nad zagadnieniem chłodnic. W każdym modelu samolotu otwarcie chłodnic wiąże się ze wzrostem oporu aerodynamicznego, co zmniejsza osiąganą przez nas prędkość. Naszym zadaniem jako pilota jest znalezienie równowagi, w której nie przegrzewamy silnika, zarazem ograniczając opór przez przymykanie chłodnic. To, jak bardzo otwieramy chłodnicę, zależeć będzie od sytuacji. Generalnie okaptowanie silnika powinno być zawsze domknięte poniżej dziesięciu procent zakresu ruchu. Posiada największą powierzchnię, generuje największy opór. Na przykład chłodnica oleju i intercoolera w trybie przelotowym silnika mogą być otwarte w połowie przy prawie zamkniętym okaptowaniu. Z kolei w czasie ucieczki bądź pościgu, jeśli przed zaistnieniem sytuacji nie przegrzewaliśmy silnika, dobrym pomysłem w celu osiągnięcia największej prędkości przez maksymalną redukcję oporu może być chwilowe, całkowite zamknięcie wszystkich chłodnic. Aby kontrolować temperaturę silnika P czterdzieści siedem, musimy zapoznać się z zegarami, które wskazują jej części składowe. Zarządzanie silnikiem w P czterdzieści siedem jest skomplikowane. Mamy tu do czynienia z trzema odczytami. Zegary znajdują się na prawo od obrotomierza. Wszystkie trzy zegary posiadają zielone pola na swoich podziałkach. Jeśli utrzymujemy wskaźniki w tych polach, wszystko jest w porządku. W razie kryzysowej sytuacji będziemy mogli na chwilę zamknąć wszystkie trzy chłodnice i wycisnąć z silnika wszystko, co ma. Górny zegar pokazuje nam temperaturę powietrza w gaźnikach. Wpływ na ten odczyt ma chłodnica intercoolera. Środkowy temperaturę oleju na swojej górnej podziałce. Tą kontrolujemy oczywiście chłodnicą oleju. Dolny zegar pokazuje nam temperaturę głowic cylindrów. Schładzamy przez otwarcie okaptowania. Ostatnim ustawieniem, bardzo istotnym, jakie jest nam potrzebne, aby w pełni władać silnikiem Thunderbolta, jest pozycja sześćdziesiąta dziewiąta licząc od góry listy Plane Engine Controls. Jeśli policzymy od dołu, wychodzi nam pozycja jedenasta, tak może być łatwiej. Opcja ta odpowiada za połączenie osi sterowania prędkością obrotową turbosprężarki z manetką gazu. W angielskim menu opisane jest to jako Interconnect Throttle and Turbo Controls On-Off.
Turbosprężarką można sterować osobno, ale pominęliśmy to zagadnienie. Zarządzanie tym silnikiem jest już wystarczająco skomplikowane. Łącząc obie osie, generalnie nie tracimy niczego na osiągach. W kokpicie oś turbosprężarki jest sterowana przez czarną gałkę oznaczoną literą B. Znajduje się ona po lewej stronie manetki gazu. Rączka gałki B posiada zapadkę, która po opuszczeniu złapie rączkę manetki gazu i sprawi, że obie dźwignie będą poruszały się razem. Należy jednak być ostrożnym i wizualnie sprawdzić, czy doszło do złączenia obu manetek. Jest możliwe, że podczas rozruchu silnika popchniemy gaz poza zapadkę gałki B. Dodamy gazu w celu rozbiegu, gałka B zostanie w zerowej pozycji i turbosprężarka nie zapewni odpowiedniego ciśnienia ładowania w silniku. Efektem tego może być niedobór mocy na rozbiegu, a to przy załadowanym bombami i rakietami Thunderbolcie może skończyć się katastrofą. W ostatniej sekcji opowiemy o najprzyjemniejszych zagadnieniach, czyli o ustawieniu uzbrojenia. Ustawienia uzbrojenia. Będzie to najprzyjemniejsza i najkrótsza sekcja tego filmu. P czterdzieści siedem to bardzo elastyczna maszyna, sprawdza się świetnie w roli samolotu szturmowego. Dostępne uzbrojenie to osiem karabinów maszynowych w skrzydłach, do których w konfiguracji przed lotem możemy zabrać dodatkową amunicję, bomby, jedna pod kadłubem, po jednej na skrzydło oraz rakiety, dwa razy po trzy na skrzydło. W opcjach przypisywania sterowania wybieramy zakładkę Weapons Controls. Aby w pełni cieszyć się arsenałem, jaki przenosi Thunderbolt, należy przypisać trzy główne ustawienia. Pierwsza pozycja – ogień z wszystkich karabinów, czyli Fire All Guns. Następnie zrzut bomb. Jest to dziewiąta opcja licząc od góry. Drop Bombs, Containers, Paratroopers, Emit Smoke. Nazwa może być myląca i sugerować, że nagle poza bombami zrzucimy na cel spadochroniarzy i zaczniemy się dymić. Ale w przypadku P czterdzieści siedem z załadowanymi bombami zrzucimy tylko bomby. Ostatnim ustawieniem ofensywnym jest opcja na pozycji jedenastej. Odpalanie rakiet, czyli Launch Rockets. Na koniec warto też przypisać sobie kontrolę nad dwunastą pozycją, odrzucanie ładunku, Jettison Stores. Ta komenda pozwala odrzucić puste tuby po wystrzeleniu rakiet. Należy o tym zawsze pamiętać, ponieważ redukujemy w ten sposób całkiem duży opór aerodynamiczny.
Jeśli dotrwaliście do końca, to powinniście już potrafić w pełni kontrolować P czterdzieści siedem Thunderbolt. Większość innych modeli przedstawionych w grze I L dwa Sturmovik Great Battles jest mniej skomplikowana. Jak wspomniano wcześniej, zawsze sprawdzajcie specyfikację. Ustawienia omówione w tym filmie domyślnie są też wykorzystywane przez inne maszyny. Dziękujemy za uwagę i po raz kolejny zapraszamy do dyskusji w komentarzach.